Cześć, witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj przygotowałem dla Was lekcję o tlenkach. Na końcu filmiku czeka na Was zadanie do samodzielnego rozwiązania, żebyście mogli sprawdzić się w tym temacie. Nie przedłużając, zaczynajmy. Tlenki są to związki chemiczne, które zbudowane są z tlenu i innego pierwiastka chemicznego. Tlen w tlenkach występuje na minus drugim stopniu utlenienia. Tutaj mamy przedstawiony wzór ogólny tlenków. Jest to pierwiastek połączony z tlenem. Tlen występuje na minus drugim stopniu utlenienia, a na takim, na jakim stopniu utlenienia jest ten pierwiastek, tyle mamy atomów tlenu. Tlenki możemy podzielić ze względu na ich budowę. Dzielimy je na tlenki metali oraz tlenki niemetali. Tlenki metali wykazują budowę jonową, czyli są zbudowane z jonów, kationów i anionów. Co za tym idzie, są ciałami stałymi. Tlenki niemetali mają budowę kowalencyjną, która polega na tym, że pary elektronowe są uwspólniane. Co za tym idzie, tlenki niemetali to są gazy, ciecze i ciała stałe. Pierwiastki w tlenkach mogą mieć różne stopnie utlenienia, od plus pierwszego aż do plus siódmego. Tutaj przedstawiłem wam wszystkie możliwe opcje. Ogólnie wzory tworzy się tak, że jeśli mamy pierwiastek oraz tlen, tlen jest wiadomo na minus drugim stopniu utlenienia, pierwiastek jest na którymś, to idzie teraz na krzyż. Ta dwójka leci za ten pierwiastek, czyli tutaj będzie dwójka, to n, czyli ta liczba od jeden do siedmiu w tym przypadku, leci za tlen. Jeśli na przykład będzie to tlenek S dwa O cztery, to wiadomo, że możemy to podzielić przez dwa, czyli będzie to S O dwa, aby była po prostu najprostsza tego postać. Omawiam to we wzorach empirycznych i rzeczywistych związku. Jeśli nie wiecie, jak to się robi, zachęcam do oglądnięcia tego filmiku. Dobra, lecimy. Pierwszy przypadek to jest wtedy, gdy pierwiastek jest na plus pierwszym stopniu utlenienia. Wtedy wzór tego związku to jest X dwa O. Przykład tlenku metalu to jest tlenek sodu, a tlenku niemetalu to tlenek azotu jeden. Następny to jest pierwiastek na plus drugim stopniu utlenienia. Wzór wówczas jest to X O. Na przykład tlenek metalu to tlenek magnezu, a tlenek niemetalu to tlenek węgla dwa. Jeszcze dodam, że pierwiastki w tlenkach oraz ogólnie niektóre pierwiastki mogą tworzyć związki, na których ten pierwiastek jest na różnym stopniu utlenienia. Na przykład azot tworzy związki, w którym jest na plus pierwszym, plus drugim, plus trzecim, plus czwartym, plus piątym stopniu utlenienia. Dlatego są różne wzory tlenków azotu, będziemy je właśnie teraz omawiać. W przypadku, gdy pierwiastek jest na plus trzecim stopniu utlenienia, to wzór ogólny będzie X dwa O trzy. Jest to na przykład tlenek glinu oraz tlenek azotu trzy. I tutaj uwaga, mamy tlenek fosforu, w którym występuje on na plus trzecim stopniu utlenienia, ale jego wzór to jest P cztery O sześć. Tutaj wyjdą różne dziwne rzeczy z tym fosforem, ponieważ on lubi wydziwiać. To po prostu trzeba zapamiętać. To, co jest tutaj napisane na niebiesko, jest do zapamiętania. Następnie mamy tlenek, w którym pierwiastek jest na plus czwartym stopniu utlenienia, wówczas jego postać to X O dwa. Jest to na przykład tlenek manganu cztery lub tlenek węgla cztery. I tutaj również mamy tlenek azotu cztery, N O dwa, ale tlenek azotu cztery to jest również N dwa O cztery. No różnie się łączą, dlatego trzeba to zapamiętać. Tutaj starałem się wypisać wszystkie wyjątki, które są w tlenkach, także niczego innego nie musicie się spodziewać. Następnie tlenek, w którym pierwiastek jest na plus piątym stopniu utlenienia, jego wzór wówczas to X dwa O pięć, na przykład tlenek wanadu pięć, tlenek azotu pięć i tutaj znowu tlenek fosforu pięć, P cztery O dziesięć, nie P dwa O pięć. To jest bardzo ważne, P cztery O dziesięć, tak samo jak P cztery O sześć. Następnie, gdy pierwiastek jest na plus szóstym stopniu utlenienia, jest to wówczas X O trzy, tlenek chromu sześć, tlenek siarki sześć i tutaj również mamy wyjątek. Tlenek chloru, w którym chlor jest na plus szóstym stopniu utlenienia, tworzy tlenek o wzorze C L dwa O sześć. I już ostatni, ponieważ żaden pierwiastek nie przyjmuje wyższego stopnia utlenienia niż plus siódmy, jest to X dwa O siedem. Jest to na przykład tlenek manganu siedem oraz tlenek chloru siedem. Tlenki możemy również podzielić ze względu na charakter. Są to tlenki zasadowe, kwasowe, amfoteryczne i obojętne. Tlenki zasadowe to są tlenki metali pierwszej i drugiej grupy, uwaga, oprócz tlenku berylu, oraz takie tlenki jak tlenek chromu dwa, tlenek żelaza dwa, tlenek żelaza trzy, tetratlenek triżelaza oraz tlenek miedzi jeden. To trzeba zapamiętać, te tlenki, które wypisałem. Więcej nie musicie zapamiętywać, ponieważ ja wypisałem wszystkie, które są potrzebne wam w szkole średniej. Do tlenków kwasowych zaliczamy tlenki siedemnastej grupy oraz tlenki, które tworzą kwasy. Tak samo przy tlenkach zasadowych są to tlenki, które tworzą zasady, czyli wodne roztwory wodorotlenków. Tak samo tutaj, oprócz tlenków z siedemnastej grupy, mamy jeszcze tlenek siarki cztery, tlenek siarki sześć, tlenek azotu trzy, tlenek azotu cztery, tetratlenek diazotu, tlenek fosforu trzy, tlenek fosforu pięć, tlenek węgla cztery, tlenek krzemu cztery, tlenek chromu sześć, tlenek manganu siedem. To ogólnie są wszystkie tlenki, które tworzą kwasy. No bo na przykład S O dwa to tlenek siarki cztery, czyli mamy kwas siarkowy cztery. To tak sobie to kojarzcie.
Tlenek fosforu pięć, mamy kwas fosforowy pięć. Teraz przechodzimy do tlenków amfoterycznych. Co to ogólnie jest ta amfoteryczność? Amfoteryczność to jest zdolność substancji do reagowania zarówno z kwasami, jak i zasadami. Do nich zaliczamy tlenek właśnie berylu, który nie był zasadowy, mimo że leży w drugiej grupie, tlenek glinu, tlenek chromu trzy, tlenek manganu cztery, tlenek miedzi dwa, tlenek cynku dwa i tlenek srebra jeden. Trzeba to zapamiętać. Oraz obojętne. Ja tutaj to tak zapamiętałem, że obojętne to są po prostu upośledzone tlenki, które nie tworzą kwasów, czyli trochę F dla nich. No bo jak mamy C O dwa, tlenek węgla cztery, to tworzy on kwas węglowy. No ale mamy również C O, który nie tworzy żadnego kwasu, więc troszkę beczka z niego. Mamy tak samo tlenek azotu jeden, no przykro mi, nie tworzy żadnego kwasu. Tlenek azotu dwa tak samo. S I O, czyli S I O, no to S I O dwa powiedział mu S I O, dlatego S I O jest... <laughs> Nie, to nie ma sensu. Ale S I O również nie tworzy. A mamy kwas krzemowy cztery, a kwasu krzemowego dwa już nie mamy. I ogólnie teraz taka zasada. Jeżeli substancja chemiczna wykazuje charakter zasadowy, to znaczy, że reaguje ona z kwasami, ale nie z zasadami. Natomiast jeżeli substancja wykazuje charakter kwasowy, to reaguje z zasadami, a nie reaguje z kwasami. Jeśli wykazuje charakter amfoteryczny, to to, co przed chwilą powiedziałem, reaguje zarówno z kwasami, jak i zasadami. Jeżeli natomiast wykazuje charakter obojętny, to nie reaguje w ogóle z niczym. I to jest do zapamiętania. To jest bardzo ważne. I teraz przejdźmy sobie do reakcji tlenków. Pierwsza reakcja to jest tlenek zasadowy plus kwas daje sól plus woda. Tak jak już przypominam, tlenek zasadowy reaguje z kwasem, z zasadą nie. Tutaj możemy sobie wziąć na przykład tlenek wapnia, czyli C A O, i podziałać na niego kwasem solnym. Powstanie nam wówczas sól, czyli zachodzi tutaj reakcja podwójnej wymiany, czyli C A, C L dwa powstaje oraz woda. Czyli z tlenku zasadowego i kwasu tworzy się sól i woda. Teraz rozpiszmy to sobie na zapis jonowy. To rozpisujemy. Przypominam, że w zapisie jonowym rozpisujemy tylko mocne kwasy, zasady, czyli rozpuszczalne w wodzie wodorotlenki oraz rozpuszczalne w wodzie sole. Czyli de facto to możemy nazwać ogólnym mianem elektrolitów. Zanim zapiszemy zapis jonowy, musimy to uzgodnić. Mamy dwa chlory po prawej stronie i jeden po lewej, więc wpisujemy dwójkę przed H C L i już się nam wszystko zgadza. Więc teraz C A O nie należy do naszej grupy, więc przepisujemy. Dodać dwa H dodać dwa C L minus, daje nam to. Sprawdzamy w tablicy rozpuszczalności, czy chlorek wapnia nam się rozpuszcza. Rozpuszcza nam się, więc daje nam to C A dwa plus plus dwa C L minus, no i woda to tlenek, więc nie rozpuszcza się, więc go nie rozpisujemy. I teraz zapisujemy sobie zapis jonowy skrócony. Zapis jonowy skrócony informuje nas o tym, co tak naprawdę w tym roztworze reaguje. Czyli skreślamy powtarzające się jony po prawej i lewej stronie, czyli skreślamy jony chlorkowe i przepisujemy to, co nam zostało. Po lewej stronie mamy C A O plus dwa H plus i daje nam to C A dwa plus plus H dwa O. Nie jest to reakcja redoks, ponieważ nic nie zmienia tutaj stopnia utlenienia. Wapń był na plus drugim i dalej jest. Tlen był na minus drugim i dalej jest. Wodór jest na plus pierwszym i dalej w wodzie również jest na plus pierwszym. Jeśli nie wiecie, jak zapisywać zapis jonowy, to za niedługo pojawi się na moim kanale film o nim i dokładniej tam to wyjaśnię. Drugą reakcją jest tlenek kwasowy plus zasada i daje nam sól plus wodę. Weźmy sobie na przykład tlenek siarki sześć i podziałajmy na niego zasadą sodową. Przypominam, zasada wodny roztwór wodorotlenku. I daje nam to sól, czyli mamy tlenek siarki sześć. Przypominam, że jeśli mamy tlenek siarki sześć, to on pochodzi od kwasu siarkowego sześć, czyli H dwa S O cztery. A sól to jest połączenie metalu i reszty kwasowej, czyli S O cztery. Czyli bierzemy metal, Na i S O cztery. I teraz mamy H dwa S O cztery, czyli reszta kwasowa, S O cztery jest dwuwartościowa, sód jest jednowartościowy, ponieważ leży w pierwszej grupie, więc na krzyż. Ta dwójka leci tutaj i ta jedynka leci tutaj. Czyli będziemy mieli N A dwa S O cztery. No i wodę. I to trzeba jeszcze uzgodnić, dajemy dwójkę przed N A O H. I teraz zapis jonowy. S O trzy jest tlenkiem, więc przepisujemy. Dodać. Zasada sodowa jest rozpuszczalna w wodzie. Wszystkie sole i wodorotlenki sodu są z reguły rozpuszczalne, więc nie musimy nawet sprawdzać w układzie okresowym. Tak samo sole i wodorotlenki potasowe. Czyli będzie to dwa Na plus, ponieważ sód jest na plus pierwszym stopniu utlenienia, więc jeden plusik. Dodać dwa O H minus, ponieważ O H minus jest na minus pierwszym stopniu utlenienia. Daje nam to. Sprawdzamy, czy siarczan sześć sodu jest rozpuszczalny. Nawet nie musimy sprawdzać, bo tak jak przed chwilą powiedziałem, wszystkie sole sodu są rozpuszczalne w wodzie, czyli będzie to dwa Na plus ponieważ znowu sód jest na plus pierwszym, a mamy dwa sody, dodać S O cztery dwa minus. No bo ponieważ siarczan sześć jest dwuwartościowy, więc będzie ładunek dwa minus. No i woda, którą przepisujemy, ponieważ woda w wodzie nie dysocjuje. Skracamy to, co się powtarza, czyli kationy sodu i przepisujemy to, co zostaje, czyli S O trzy plus dwa O H minus daje nam to S O cztery dwa minus plus H dwa O. Jeszcze sobie ponazywajmy te reakcje. To jest zapis cząsteczkowy, ponieważ przedstawia nam cząsteczki. To jest zapis jonowy pełny, ponieważ przedstawia nam wszystkie jony, które powstają. A to jest zapis jonowy skrócony, czyli przedstawia nam to, co naprawdę dzieje się w tej probówce. I idziemy dalej. Tlenek amfoteryczny plus kwas daje nam sól plus woda. Tlenki amfoteryczne to, tak jak przypominam, to są te tlenki, które reagują i z kwasem, i z zasadą. To weźmy sobie na przykład na warsztat tlenek chromu trzy, C R dwa O trzy, podziałajmy na niego kwasem siarkowym sześć. I zgodnie z zasadą ma nam powstać sól, czyli będzie to siarczan sześć chromu, C R S O cztery. I teraz tak, siarczan sześć, jak już przed chwilą sobie rozpisaliśmy, był dwuwartościowy, a chrom jest trój, zgodnie z tym, co było w tlenku. C R dwa O trzy, czyli na krzyż, dwójka tutaj, a tutaj trójka. Czyli dwójka znowu na krzyż w naszej soli i tutaj dajemy sobie trójkę, czyli trzy razy wzięte. Ok, no i woda. I teraz uzgadniamy. Mamy trzy siarczany sześć po prawej stronie, więc wpisujemy trójkę przed kwasem siarkowym sześć. Teraz po lewej stronie mamy sześć wodorów, po prawej dwa, więc musimy wpisać trójkę. No i zapis jonowy. Tlenków nie rozpisujemy, czyli C R dwa O trzy przepisujemy. Kwas siarkowy sześć jest kwasem mocnym, więc rozpisujemy. Będzie to sześć H plus plus trzy S O cztery dwa minus. Daje nam to. Sprawdzamy w tablicy rozpuszczalności, czy siarczan sześć chromu się rozpuszcza. Rozpuszcza się, więc piszemy dwa C R trzy plus plus trzy S O cztery dwa minus, no i woda. Skracamy te jony, które się powtarzają, są to jony siarczanowe sześć. No i przepisujemy to, co nam zostało. Następną reakcją jest tlenek amfoteryczny plus zasada plus woda. Daje nam związek koordynacyjny. Tę reakcję omawiam w moim filmiku z związków koordynacyjnych, więc tutaj omówię to bardzo pobieżnie, żeby po prostu filmik nie trwał pół godziny. Weźmy sobie ponownie ten tlenek chromu trzy, czyli C R dwa O trzy, podziałamy na niego zasadą potasową oraz musimy jeszcze dodać wodę, No i powstaje nam ten związek koordynacyjny. Kationem w tym przypadku będzie tutaj potas. Otwieramy nawias kwadratowy i jonem centralnym zawsze jest ten atom z tlenku, czyli C R. Ligand to będzie O H, on idzie zawsze z zasady, czyli w tej reakcji zawsze będzie to w sumie O H. Dla tlenku chromu liczbą koordynacyjną jest szóstka, no i zamykamy. I teraz liczymy. O H jest na minus pierwszym stopniu utlenienia, czyli mamy sześć, czyli razem da nam minus sześć. Chrom jest na plus trzecim, czyli plus trzy, czyli minus sześć plus trzy to jest minus trzy. Czyli całościowy ładunek tego jonu koordynacyjnego jest minus trzy. Potas jest na plus pierwszym stopniu utlenienia, a cały związek koordynacyjny ma mieć zero, tak jak każdy związek w chemii. Jeśli anion koordynacyjny jest minus trzy, a potas jest na plus pierwszym, czyli plus jeden, razy ileś tych potasów musi nam dać zero. No to minus trzy, wiadomo, plus trzy musi nam dać zero, więc mamy trzy potasy. Teraz trzeba to uzgodnić, czyli wpisujemy trójkę przed K O H oraz trójkę przed H dwa O. No i rozpisujemy na zapis jonowy. Będzie to tlenek chromu trzy plus zasada potasowa się rozpisuje, tak jak już mówiłem. Wszystkie sole i wodorotlenki potasu oraz wszystkie sole i wodorotlenki sodu są rozpuszczalne w wodzie. Jeszcze woda, która jest tlenkiem, więc nie rozpisujemy. I związki koordynacyjne na ogół wszystkie są rozpuszczalne w wodzie, więc mamy tutaj trzy K plus plus ten cały anion koordynacyjny, czyli C R O H sześć razy wzięte, trzy minus. Skracamy kationy potasu, no i powstaje nam, że C R dwa O trzy plus trzy O H minus plus trzy H dwa O i powstaje nam ten długaśny anion koordynacyjny trzy minus. Jeszcze reakcje tlenków z wodą. Większość tlenków zasadowych oraz większość tlenków kwasowych reaguje z wodą. Gdy tlenek zasadowy wpuścimy do wody, da nam wodorotlenek, a gdy tlenek kwasowy wpuścimy do wody, da nam kwas. Bliżej te reakcje omawiam przy otrzymywaniu wodorotlenków oraz przy otrzymywaniu kwasów. Natomiast teraz szybko przedstawię wam te reakcje. Mamy na przykład tlenek sodu plus wodę, daje nam to wodorotlenek sodu, no i dwójkę przed N A O H, żeby uzgodnić. A przykład tlenku kwasowego to jest tlenek siarki sześć plus woda, daje nam to kwas siarkowy sześć.
I jeszcze jakie mamy metody otrzymywania tlenków? Pierwszą metodą jest to bezpośrednia synteza z pierwiastków, czyli na przykład magnez plus tlen. Daje nam to tlenek magnezu. Musimy wpisać dwójkę przed M G O, no i dwójkę tutaj. Przypominam, że tlen zawsze występuje O dwa, ponieważ tlen jako wolny pierwiastek występuje w związkach dwuatomowych. Drugim sposobem otrzymania tlenków jest utlenianie innych tlenków, czyli na przykład S O dwa plus O dwa daje nam to S O trzy. Bo na przykład tlenku siarki sześć nie otrzymamy w sposób bezpośredniej syntezy z pierwiastków, bo nie damy rady wziąć siarki i O trzy. No nie ma takiej opcji. Czy musimy utlenić, czy musimy najpierw utlenić tą siarkę, czyli bezpośrednia synteza z pierwiastków S plus O dwa daje nam S O dwa i dopiero wziąć to S O dwa, które nam powstało i do jeszcze raz utlenić i powstanie nam S O trzy. Uzgadniamy. Musimy wpisać dwójkę przed S O dwa i dwójkę przed S O trzy. Teraz redukcja innych tlenków, no to na przykład tlenek węgla cztery, redukujemy go oczywiście węglem i powstanie nam czad, czyli C O. Przypominam, jest to ten upośledzony tlenek obojętny, który z niczym nie reaguje. Dlatego jest obojętny, bo nie tworzy żadnego kwasu. Czwartą reakcją jest to rozkład termiczny soli kwasów tlenowych i wodorotlenków. Może to brzmieć troszkę dziwacznie, no ale jest to bardzo proste. Na przykład węglan wapnia rozkładamy termicznie i powstaje nam wówczas tlenek wapnia oraz tlenek węgla cztery. Albo na przykład wodorotlenek miedzi rozkładamy termicznie i powstaje nam tlenek miedzi dwa oraz drugi tlenek, czyli woda. Ostatnią reakcją jest to rozkład niektórych substancji, na przykład rozkład kwasu siarkowego cztery. Jest to kwas bardzo nietrwały, więc on się samoistnie rozkłada i rozkłada nam się do tlenku siarki cztery, no bo kwas siarkowy cztery oraz wody. Podobnie jest z kwasem azotowym trzy, który w tym przypadku rozkłada nam się do kwasu azotowego pięć, o dziwo, plus tlenku azotu dwa plus wody, bo jeszcze z tym wodorem coś musimy zrobić. No i musimy to jeszcze uzgodnić. Wpisujemy trójkę przed H N O dwa oraz dwójkę przed N O. I to tyle na dziś. Mam jeszcze dla was zadanie do samodzielnego rozwiązania. Rozwiązanie jak zawsze jest w opisie do filmu. Gdyby pojawiły się z waszej strony jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. No i do usłyszenia w następnych odcinkach. Siemanko!